Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry drodzy słuchacze, dzień dobry drodzy widzowie.
Dzisiaj, nawiązując trochę do informacji, która obiegła internet kilka dni temu, jak to nagrywamy, niestety na siłowniach zdarzają się wypadki.
Tak.
Niestety, ale chodzenie na siłownię wiąże się z ryzykiem. I oprócz tego, że nagrywaliśmy kiedyś dawno temu już odcinek, jakie badania należy sobie zrobić przed rozpoczęciem treningu, szczególnie siłowego, to dzisiaj chcieliśmy nawiązać troszkę do bezpieczeństwa, czyli jak trenować, albo inaczej, na co zwrócić uwagę trenując, żeby zminimalizować ryzyko nie tyle kontuzji, co wręcz nieszczęśliwych wypadków.
Mhm. Co wręcz nieszczęśliwych wypadków. Tak, słuchajcie, Paweł nawiązuje do informacji sprzed dosłownie kilku dni, że młody człowiek trenujący gdzieś w Polsce na siłowni, no, mówiąc wprost, uległ wypadkowi, przygniótł go ciężar i w konsekwencji czego człowiek ten po jakimś czasie zmarł.
Mhm.
Takie rzeczy czasami się zdarzają i nie chciałbym, żeby to była pożywka dla tych wszystkich ludzi, którzy będą w komentarzach wpisać, że a widzicie i bez sensu zaorać te wszystkie siłownie, zabraliby się za robotę, nie wiem, poszliby do ogródka kopać ziemię i by było super. Oczywiście spoko. Szanuję taki pogląd, nie podzielam. Są też czasami wypadki ludzi, którzy nie do końca przygotowani, nieświadomie uczestniczą w jakimś ekstremalnym wyścigu, w triatlonie, maratonie i po jakimś czasie niestety ich serce wysiada i też zdarzają się wypadki śmiertelne. Raz na jakiś czas taki wypadek może się zdarzyć, nawet na siłowni. Więc chciałbym tutaj do wszystkich zaapelować, przede wszystkim raz o zdrowy rozsądek, jak to zwykle, do czego zazwyczaj się odwołujemy. Natomiast chciałbym wam dać teraz też taki prosty przykład, jak w takich najczęściej występujących wypadkach można postępować. Po pierwsze, jak już coś robicie, to myślcie o tym, co robicie. Starajcie się nie łączyć wątków, nie chodźmy na trening tak przy okazji i nie bądźmy gdzieś jeszcze w świecie wirtualnym z telefonem, ze słuchawkami, z czymś tam, bo czasami możemy naprawdę doprowadzić do nieszczęśliwego zdarzenia po prostu przez nieuwagę. To jest tak samo jak z prowadzeniem samochodu. Można mieć zestaw głośno mówiący, ale jeżeli jesteśmy za bardzo skupieni na czymś, no to czasami nie widzimy tego, co się dzieje na drodze. I tak samo jest na siłowni. Najczęściej występujące zagrożenia, takie wypadki mogą być powodowane przez nieumiejętne używanie jakiegoś sprzętu. To po pierwsze trzeba znać technikę wykonania danego ruchu. I nie mówię tutaj o sytuacji, w której będziecie mieć krzywe plecy i podnosić dużo ciężaru w martwym ciągu, po jakimś czasie strzelą plecy. Czy taka klasyczna sytuacja, o której najczęściej prawdopodobnie myślicie albo pomyśleliście teraz. Mówię tutaj o rzeczach, w których na przykład z dużym ciężarem wykonujecie przysiad albo wyciskacie duży ciężar na ławce. Warto mieć kogoś, kto będzie was asekurował, ale w momencie, w którym ten ktoś wie, jak to robić.
I teraz tak, jeżeli uczepmy się przysiadu, wykonujecie przysiady, prosicie kogoś, żeby was przeasekurował, to jeżeli jesteście dużym chłopem ważącym 100 kilo, na sztandze jest 200, jak poprosicie dwóch gimnazjalistów, żeby was przeasekurowało na przysiadzie, to może się nie skończyć dobrze. Dla was i dla nich.
Mhm.
Czasami taka osoba asekurująca powoduje też więcej problemów, bo na przykład boicie się zrzucić ciężar za siebie. Najprostsza sytuacja. W przysiadach, jeżeli coś nie idzie, nie jestem w stanie z ciężarem wstać, przygniata mnie do ziemi, to nie pochylam tułowia, staram się nie pochylać głowy do ziemi, tylko wyrzucić ciężar za siebie, mając oczywiście sztangę na plecach z tyłu.
I mając na uwadze, czy kogoś nie ma z tyłu.
<laughs> Mając na uwadze, czy kogoś nie ma z tyłu, dokładnie, więc miejsce, bezpieczne miejsce jest ważne.
Mhm.
Nie możecie mieć sztangi, które robicie przysiady i 30 centymetrów od was leży jakaś hantelka, jakiś kettlebell albo jakieś coś, telefon czy coś takiego. Nie, ma być przestrzeń do tego, że można tą sztangą rzucić za siebie i jest bezpiecznie. Nie przejmujcie się, że wtedy sztanga spadnie na ziemię, będzie hałas, huk i pani z recepcji podskoczy przed komputerem zdenerwowana.
Mhm.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Ale wiesz, że tego nie wiedziałem? Ja się dopiero dowiedziałem o tym, że tak się można ratować przy siadzie na crossficie, trenując. Bo to nie jest oczywiste, że cię sztanga...
Można się śmiać z boksów crossfitowych, ale tam naprawdę uczą ludzi rzeczy, a na siłowniach nie uczą.
No. Tak.
Są instruktorzy, którzy czasami chodzą po siłowni, patrzą i próbują coś sprzedać, jakiś plan treningowy, może coś podpowiedzą, ale no, warto przejść taki pierwszy kurs, przeszkolenie takie BHP. Więc to kwestia przysiadu i zdarzyła się taka niestety nieszczęśliwa sytuacja jakiś czas temu, znany jakiś tam kulturysta właśnie zmarł przez to, że ktoś go nieumiejętnie asekurował i sztanga go po prostu przygniotła, a kręgosłup się wprost złamał i człowiek zmarł po prostu.
No okej, ale jeżeli nie masz kogoś do sekuracji przy przysiadzie.
Wyrzucasz po prostu za siebie i tyle. Możesz też nie wyrzucać, nie czuć się w tym komfortowo.
Okej.
Warto sobie to przetestować po prostu, wziąć jakiś mały ciężar i spróbować wyrzucić sztangę za siebie i zobaczyć, jak to jest. Bo czasami się boimy zrobić rzeczy po raz pierwszy.
Mhm. Tak.
Zróbcie i już będziecie wiedzieli, o co to chodzi. Czy to będzie 40 kg, czy 140.
Tak.
Mechanizm działania jest taki sam. Natomiast do przysiadów warto mieć takie dokładane piny, które na klatce, tam gdzie robicie przysiad, po prostu odkładacie. I jeżeli już nie jesteście w stanie z ciężarem podnieść się do góry, no to po prostu odłożycie sobie na tych asekuracyjnych belkach, które powinny na siłowni być. Jeżeli macie siłownię, jesteście właścicielem siłowni, macie studio treningowe, ktoś u was trenuje, chcecie, żeby było bezpiecznie, zamontujcie coś takiego, to nie kosztuje dużo, a naprawdę może komuś, jak widzicie, uratować życie.
Mhm.
Takich pinów można też czasami użyć podczas wyciskania na ławie, jak nie macie asekurującej osoby, no bo czasami sztanga może was przygnieść, jeżeli was przygniecie szyję, no to właśnie z takim przypadkiem mieliśmy do czynienia niedawno. Przypadek skończył się śmiertelnie niestety, więc takie rzeczy no, mogą wam ratować życie.
Nie widziałem, żeby ktoś pinów używał przy wyciskaniu, aczkolwiek to jest dobry pomysł.
No tutaj asekuracja może będzie prostsza, ale warto ją mieć, warto o to zadbać.
Mhm.
Zaciski na sztangę. Jeżeli wyciskam sam i nie mam jak się z tej sztangi podnieść i wyciskam na ławie, jeżeli mam zaciski, no to nie jestem w stanie sobie na boki zrzucić ciężaru, prawda? Jeżeli bym tych zacisków nie miał, byłoby łatwiej.
Tak.
W przysiadzie warto mieć zaciski, żeby ciężary nie latały na prawo i lewo, bo to zmienia środek ciężkości i to też trochę może zaburzyć. No, samo odkładanie ciężarów na miejsce, taki nawyk, że gdzieś trenuję, sprzątam po sobie, może komuś uratować życie, bo wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację, leży sztanga do przysiadu albo do ławki, do wyciskania, obojętne, na jednej i drugiej stronie jest po 40 kg. Jeżeli zaczniemy zdejmować z jednej strony, no to prosta fizyka wskazuje nam, że to drugie 40 po drugiej stronie poleci, nie? I może kogoś uderzyć w głowę, może kogoś zabić wręcz.
Mhm.
Więc proszę, myślcie o tym, co robicie, jeżeli już jesteście na treningu, ok, to jest fajny czas, ale bezpieczeństwo naprawdę jest super istotne, więc weźcie to proszę pod uwagę.
A gdybyście mieli pytania odnośnie treningu bezpiecznego, to zapraszamy na nasz serwer Discord, gdzie jesteśmy do waszej dyspozycji.
Tak jest, lajkujcie, obserwujcie, dajcie suba, będziecie widzieć nasze filmy.
Dzięki za dzisiaj. Cześć.
Do usłyszenia, hej.